Dzień dobry, serdecznie witam. Zapraszam na podsumowanie stycznia 2023, jeżeli chodzi o fotowoltaikę, a szczególnie miło witam nowych prosumentów, prosumentów lokatorskich, ponieważ od 1 lutego, czyli od dzisiaj, możecie mieć swoją fotowoltaikę zarówno na balkonach, jak i na dachach. Dostajecie do tego bardzo, bardzo porządne dofinansowanie, a my przechodzimy na podsumowanie miesiąca stycznia. Trochę zmniejszyłem ilość danych w tabelce, ponieważ już wystarczy to, co pokazuję Wam od wielu, wielu lat. I mamy 2023 rok, styczeń. Moja instalacja na dachu wyprodukowała 156 kWh energii elektrycznej na czerwono, czyli najmniejszy wynik od 7 lat. KWH do KWP 16. Jeżeli chodzi o instalację na gruncie, produkcja też najniższa w historii 99 kWh, KWH do KWP też 16. Nowsza instalacja Huawei'a, duża, 37 kW piku, produkcja tylko 362 kWh, tylko ponieważ przez tydzień miałem uszkodzony internet w tym systemie, w Huawei'u i nie mam danych. Jest to styczeń, w związku z tym tej produkcji nie było dużo, internet uległ uszkodzeniu z winy Huawei'a, w związku z tym stwierdziłem, że nie będę uzupełniał brakujących ilości, kalkulował, szacował, ile tej energii wyprodukowało. Piszę taką wartość, jaką faktycznie zarejestrował system, to jest 10 kWh do KWP. Instalacja na carporcie BB Eco o mocy 6,67 kW piku, produkcja 85,7 kWh do KWP 13, tylko 13, ponieważ produkowała przez cały miesiąc. Zobaczcie, 16 na dachu, 16 na gruncie, 13 na carporcie, ale 13 na carporcie dlatego, że carport ma kąt nachylenia dachu tylko 8 stopni i w zimie ta produkcja naprawdę jest słaba, za to latem nadgania, bardzo mocno nadgania i na tym dachu troszkę długo śnieg leżał, ponieważ w styczniu mieliśmy dość dużo śniegu. I moje instalacje te specjalne po dwa panele, postanowiłem, że będę rozpisywał je na panel lewy, panel prawy. Tutaj taką macie tabelkę, gdzie pokazuję, że z lewej strony od góry tu patrząc to jest Inco Solar, Brukbet, LG, Longi, Corab Encore, z tym, że Corab Encore to jest bifacjalny panel, czyli dwustronny. I z tej strony mamy znowu Inco Solar, Corab Encore, Longi, LG i Brukbet. Między Brukbetem tym a tym jest kolosalna różnica. Tu mamy 3,54 kWh produkowanej energii w styczniu, tutaj aż 4,202, ale też sytuacja między tym Corabem Encore 4,18 a tym 3,32 wskazuje na to, że coś się dzieje w tej mojej instalacji fotowoltaicznej na gruncie, że produkcja na dole jest wyższa, dużo wyższa niż u góry. Prawdopodobnie odbicie od śniegu, słońce świeci pod niskim kątem i jednak dostajemy dużo więcej energii tutaj w te dolne panele niż w te górne, tym bardziej, że z tyłu za tym są ciemne tuje. Inco Solar, 9,33 kWh do KWP, LG 9,42 kWh do KWP, Longi 9,85 kWh do KWP, Bruk-Bet 10,32 kWh do KWP i Corab Encore 9,75 kWh do KWP. Ogromna różnica między Bruk-Betem najlepszym, a Inco Solar najgorszym, aż 1 kWh do KWP. Zobaczymy, co dalej będzie w kolejnych miesiącach. Średnia produkcja w styczniu to było 333 kWh, w tym momencie jest to 308, ponieważ tutaj nam dość mocno styczeń 2023 to zepsuł. To widzimy na tym wykresie wskazujący średnią z produkcji. Ostatnia istotna informacja, w tym roku panele fotowoltaiczne u mnie w domu na dachu wyprodukowały tyle energii, że gdybym chciał ją kupić, musiałbym za nią zapłacić 156 zł i 13 groszy. Serdecznie dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.